Cześć, tu Kacek z farmy. Rozpoczynam dzisiaj nowy projekt, całkiem nowy projekt. Nie będą to jak zwykle moje renowacje, tylko będzie to projekt ogród. Mam mały ogródek, który chciałabym przemienić na piękny, piękny ogród. No na razie wygląda to tak, jak wygląda, ale zanim ja w ogóle zacznę, no to muszę tutaj przeprowadzić pewną akcję dla mojej siostry. Moja siostra, która jest zapalonym ogrodnikiem, chce dostać rzut tego ogródka, żeby mogła zaplanować, co by tu można było posadzić. Więc wykonuję moją misję, żeby moja siostra była zadowolona. Dobra, ale zacznijmy od początku w ogóle. Kim jest moja siostra? I to, co tutaj teraz widzicie, to jest właśnie jej dzieło. Ona już jest przygotowana do wiosny, ona już zrobiła winter sowing, ona już wsadziła wszystko w ziemię. No ja nie za bardzo byłam zorientowana, co to jest winter sowing. Dlatego musiałam mi zrobić krótki wykład. A kim jest moja siostra? No to nie jest taki zwykły ktoś. Może zacznę od tego, że jest to mój bliźniak. Moja siostra bliźniaczka, jesteśmy bliźniakami jednojajowymi. Spod znaku bliźniąt.
To jest? To jest malwa.
To jest malwa?
Tak.
O rany.
No, a tutaj są jakieś czosnki.
No ale że ta malwa ci wyrosła.
No bo ja ją posadziłam tutaj z tych nasionek w sierpniu, wrześniu. Dostałam od koleżanki, rzuciłam do ziemi. No i mi wyrosła. No i teraz musi przezimować. To jest malwa z rośliną dwuletnią, kwiatem. Ona dopiero w drugim roku kwitnie, także cierpliwości trzeba dużo.
Co, myśleliście, że rozmawiałam sama ze sobą? <laughs> No nie, to właśnie była moja siostra. Głosy mamy bardzo podobne. No w ogóle jesteśmy bardzo podobne, bo jesteśmy, tak jak powiedziałam, jesteśmy bliźniaczkami. I tak jak ja, ona jest naprawdę artystą. I żeby Wam to udowodnić, pokażę Wam w tej chwili parę jej prac. Ona się, oprócz tego, że zajmuje ogrodnictwem, zajmuje się także tym. Robi właśnie takie piękne rzeczy, które później naprawdę pięknie ozdabiają mieszkanie. Ona ma niesamowity taki talent i taką fantazję.
Jak widać, tutaj zrobiła taką czarownicę. <laughs> Nie wiem, to chyba z bajki jakaś postać. Najczęściej używa takich właśnie różnych materiałów naturalnych. No bo pod tym względem to jesteśmy do siebie podobne. O, tutaj zrobiła właśnie dla mnie taką ozdobę, która jest cudowna. To jesteśmy my, ja i moja siostra. Wracając do mojej misji, zrobiłam dla mojej siostry kilka takich rzutów mojego ogródka, po to, żeby ona mi zaplanowała dokładnie, co będziemy robić. Tak jak powiedziałam, no ja nie jestem zbytnio dobrym ogrodnikiem, natomiast to jest jej pasja, ona tym żyje, ona wie wszystko na temat roślin, ona zna te wszystkie nazwy tych roślin i nawet po łacinie, co po prostu wprawia mnie w niesamowity taki podziw. I oto właśnie nadszedł ten dzień, kiedy przyjechała moja siostra i razem mogłyśmy zacząć już tę pracę w ogrodzie. Jako taki szkic miałyśmy zrobiony, ponieważ ja wpadłam na taki pomysł, że żeby mój ogród to nie był taki ogród, wiecie, w którym jest wszystko, bo raz, że wszystko to ja nie za bardzo się znam na tym, bo no to by moja siostra musiałaby tutaj cały czas co tydzień przyjeżdżać i tutaj te rzeczy pilotować, a no ponieważ mamy do siebie tam pewną odległość, więc wymyśliłam, że mój ogród to będzie ogród typowo zielny, jak gdyby, że będzie to ogródek poświęcony całkowicie i tylko i wyłącznie ziołom. Czyli postanowiłam, że będę uprawiała w tym moim ogródku rośliny, które w jakiś sposób wpływają na zdrowie i powiedzmy w jakiś tam sposób leczą, są dobre dla ludzi i dla owadów. Więc mój ogród będzie poświęcony tylko i wyłącznie ziołom oraz owadom. Tak to postanowiłam zrobić i moja siostra dokładnie tym tokiem poszła. To znaczy zaplanowała mi dokładnie to w ten sposób. Tutaj jak widać mamy te dwie donice. One są specjalnie w ten sposób ułożone, dlatego że <clears throat> jak żeśmy się tutaj wprowadzili z Romkiem, <clears throat> przepraszam, jak żeśmy się tu wprowadzili, to nie wiedzieliśmy dokładnie, jak pada słońce, jak to wszystko będzie wyglądało. Właściwie, żeby zacząć ogród, trzeba by było obserwować cały rok ruchy słońca. No myśmy tego nie za bardzo mogli zrobić, bo myśmy się wprowadzili jak gdyby w połowie lata, pełnego lata, więc obserwowaliśmy tylko jak gdyby część roku. I w ten sposób ustawiliśmy donice, ażeby no zobaczyć, w której części ogrodu rośliny będą lepiej rosły. Także to jest jak gdyby taka, powiedzmy, że na razie taki eksperyment.
To jest śliwa, którą Romek bardzo ładnie przyciął. Przyciął ją w ten sposób, żeby ją odmłodzić, a także żeby miała więcej miejsca w moim ogrodzie takiego słonecznego. Mój ogród jest od południa, czyli ja mam okna typowo na południe, jednakże mamy ten problem w ogrodzie, że tutaj ciągle wieje. Jednak od tej strony południowej mamy bardzo spore wiatry i właściwie praktycznie wieje tutaj cały czas. Także moja siostra musiała wymyślić coś takiego, żeby to w jakiś sposób odgrodzić, żeby powstała naturalna zasłona. Także zaplanowałyśmy w ten sposób wszystko, że po jednej stronie, widzicie, tutaj są jakby z dwóch stron są grządki, tutaj są trzy grządki teraz jak pokazuję. I tutaj będą zasadzone, zasiane zioła typu mięta, bazylia, powiedzmy oregano, tymianek, typowo właśnie takie zielone zioła. I tutaj pokazuję też tą donicę, bo w jednej z tych donic planujemy posadzić kurkumę i imbir. Też jako no spices, czyli tak jakby też zioła, prawda? Tutaj przy płocie są posadzone winorośla i winobluszcz, jak widać. No on jeszcze w tej chwili nie ma liści, no ale to już chyba na dniach, bo już pąki jakieś tam zaczynają już być widoczne. Mamy tutaj też parę krzewów owocowych, ale to nie wiadomo, w jakim to jest stanie, no niestety, bo to tak wydaje się, że troszeczkę chyba jeden już będzie do usunięcia. I tak pod płotem planujemy posadzić jakieś właśnie rośliny typowo pnące oraz słonecznik, po to, żeby, tak jak powiedziałam, żeby zrobić taką zasłonę, żeby wiatr tutaj troszeczkę zwalniał i ponieważ zioła, część ziół potrzebuje rzeczywiście dużo słońca, więc i takiego spokojnego zakątka, więc no postaramy się coś takiego zrobić. Naturalnie zasłonić to. A także naturalnie odgrodzić tą część ogrodu od naszych drapieżników. Mam tu na myśli moje kury, które wszędzie wlezą, no i oczywiście moich kóz, które też wszędzie wlezą. Jak widać, dzień jest bardzo piękny, no niebo lazurowe. Przepiękne, przecudowne. I wracając do tego płotka, płotek postanowiłyśmy zrobić z berberysów, czyli naturalnie taki naturalny żywopłot.
Te berberysy wkrótce zostaną zakupione i posadzone, no bo to jest akurat dobry czas, żeby to zrobić, wiosenka. W tej chwili moja siostra sypie tutaj skorupki od jajek. Ta ziemia jest nawieziona, dlatego że myśmy już jesienią nawieźli tutaj sporo obornika. Daliśmy sporo zrębek z drzew liściastych, słomy. Także widać już, że ta ziemia, już widać tą różnicę. Kiedy ja kopałam latem te wszystkie tutaj chaszcze wykopywałam. Natomiast już teraz, kiedy wbiłam szpadel, no widzę różnicę, że jednak tutaj te nasze prace jesienią dały efekt i ta ziemia jest dużo, dużo lepsza. Tak jak mówię, mój ogródek będzie się składał tak jak gdyby z dwóch części. Pierwsza to ta część zielona, tak jak już wcześniej powiedziałam. Natomiast ta druga część po drugiej stronie tej donicy, tam są dwie grządki. Będzie to ogród też zielny, ale będą to zioła kwitnące. Także tutaj moja siostra właśnie wpadła na to, żeby zrobić tutaj typowy taki zakątek ziół, które rzeczywiście pięknie wyglądają, oprócz tego, że są bardzo zdrowe i pożyteczne, to są też i bardzo piękne. Także tak sobie planuję ten mój ogród zrobić. Co z tego wyjdzie, to tak jak mówię, ja nie mam zielonego pojęcia. Natomiast moja siostra, ona ma już pewne doświadczenie i ona jest jak najbardziej optymistką. Ona ma tutaj, ona tutaj ma myślenie bardzo pozytywne. Uważa, że no, wszystko będzie pięknie, oprócz tego, że będzie naprawdę, no, jak ona twierdzi, postara się, żeby to było profesjonalnie. No tak jak mówię, co nam z tego wyjdzie, to zobaczymy. Będziemy informować na bieżąco. Oprócz tego, że będziemy tutaj miały te zioła, moja siostra wymyśliła również dla nas zakątek taki typowo relaksacyjny, takie miejsce, gdzie można odpocząć po pracy. I tutaj właśnie pod oknem widać ten placyk, który nie został dla nas przeznaczony na grządki, dlatego że tam będzie ostatecznie położona jakaś ławeczka albo jakieś takie krzesełka do siedzenia, stoliczek i tutaj będzie taki typowo kącik rekreacyjny. Właśnie koło tej śliwy i koło tych dwóch pięknych, kwitnących grządek ziół. Także będzie zapach, będzie kolor.
Miejmy nadzieję, że to nam wyjdzie tak, jak chcemy. Tutaj, gdzie są te drzewa po prawej stronie, tutaj zrobimy taki lasek. No i właśnie, tutaj żeśmy już sobie siadły z moją siostrą, żeby przetestować kącik ten właśnie relaksacyjny. I jak widzicie, kącik się idealnie sprawdza. Widok mamy piękny. Tutaj, tak jak mówię, tylko że tutaj będzie słońce dosyć długo, prawdopodobnie latem. Słońce tutaj, z tego co pamiętam, w lipcu był do jakiejś, nie wiem, czwartej, piątej po południu, ponieważ tam od strony lasu to już jest zachód. Także myślę, że to będzie idealne miejsce do właśnie takiego siedzenia wieczorkiem, już po pracy. Tak, żeby sobie tylko odpocząć, może coś poczytać, jeżeli znajdziemy czas. No i tutaj chciałam Wam pokazać, że wiosna rzeczywiście przyszła, żebyście zobaczyli, to jest pierwiosnek. Pierwszy w moim ogrodzie. Pierwszy kwiatuszek, który udało mi się dostrzec i od razu dla Was filmuję. To przybiśnieg, przepiękny. Chyba się nazywa przybiśnieg, ale tak jak mówię, ja nie jestem mocna w te ogrodnicze sprawy, więc pewnie tutaj moja siostra lepiej by to wiedziała niż ja. Na razie jeszcze, o tutaj forsycja, będzie pięknie kwitła, ale dopiero później, późną taką właśnie wiosną. No i co, Frycku, znalazłeś wiosnę? No myśmy znalazły, a ty? No nie wiem. Koty już też czują wiosnę. Obydwa już więcej tak zaczynają wychodzić. Więcej się cieszyć tym dniem. Tutaj moja siostra jeszcze podcina mi moje krzaczki. Jakoś ja nie wiem, ja mam jeszcze troszeczkę opory, jeszcze tak za bardzo nie czuję się w tym pewnie. A na zakończenie chciałam Wam pokazać, w jaki sposób moja siostra zaplanowała wszystko. Tutaj jest dokładny, dokładny plan, jak to będzie wszystko posadzone. Także moim zadaniem jest tylko działanie według planu. No to jest chyba proste. No, ja mam nadzieję, że się uda. Jestem pełna optymizmu. Będę Was informowała na bieżąco i pokazywała wszystko, co się dzieje w moim ogrodzie i będziecie widzieli wszystkie moje postępy. Mam nadzieję, że mój ogród będzie wyglądał dokładnie tak jak na tym rysunku, jaki zrobiła moja siostra. Ale czy to tak będzie, to się oczywiście wszyscy przekonamy. To by było na tyle w tej mojej pierwszej części. Będziemy wracać do mojego ogrodu, a na razie to tyle. Nara! Cześć!